Cześć! Chciałam teraz zrobić dla Was filmik, co to są pigmenty z MAC. Może i każdy wie, ale może ktoś nie wie. Jak ten jeden ktoś nie wie, to ten filmik jest dla Was. Pigmenty z MAC wyglądają tak. Taki jest pełny słoik. Nie wygląda na tak dużo, ale jak wiadomo w kosmetykach to malutko trzeba, a długo, długo to starczy. To jest kolor Pink Opal i to jest pewnie mój ulubiony pigment. Wygląda po prostu biało, ale ma taki perłowy wykończenie, gdzie wygląda różowo. Już wam pokażę na palcu, może i widać? Może nie. No nie, dobrze. Może na ręku? O, troszeczkę tak różowo wygląda. Ja to lubię nosić na policzki i na oczach. I można też nosić jako... Można dodawać do białego lakieru do paznokci, taki przezroczysty, każdy pigment i to da dokładnie taki kolor. Można na usta niektóre. Niektóre nie można używać, ale to już trzeba czytać instrukcji. Tak, ale to jest kolor Pink Opal, mój ulubiony. Polecam każdemu. To ma wartość 7,5 gramów, a nowsze z MAC były chyba 4,5 gramów, ale ten sam rozmiar słoika. Trochę dziwne. Tutaj w Anglii taki słoik kosztuje 15 funtów. A można na przykład na Allegro, na eBay, prosto prywatnie od ludzi kupować odsypki. Tu w Anglii, w Ameryce i w Kanadzie i podobnie kupuje się odsypki jako 1/4 łyżeczki, czy 1,5, czy cała łyżeczka. Dostaje się w takich słoikach, czyli to jest pełny rozmiar, a to jest taki słoik. Ten słoik może być pełny. Jedna łyżeczka pewnie się zmieści tutaj, może nie całkiem, a 1/4 łyżeczka to będzie tyle. Czyli nie jest tak znowu dużo.
Posypię do jednej strony. O, czyli jest płasko. Jest, tak wygląda. Jest troszeczkę na przykrywce, ale tak to jest mało. Ja osobiście lubię odsypać swoje do takich naczyni, bo łatwiej się używa. Jak się ma cały słoik, cały pełny słoik, to tak wygląda. I jak coś przystało, na przykład bym to omsknęła ręką albo coś, to 15 funtów, cały słoik pigmentu i ile bałaganu. Nie powiem, że ja całego słoika, ale troszeczkę kilka razy sypałam. I to jest, oj, strasznie, strasznie boli w sercu, jak się to robi, bo to jest i drogie, i piękne, i po prostu straszna szkoda tego gubić, rozlewać. Czyli ja lubię osobiście odsypać do słoika. Plus, jakbym chciała kiedyś sprzedawać odsypki, albo nawet sprzedać to, co mam, czyli moje używane kosmetyki, to ja mogę powiedzieć, że ja nigdy nie wkładałam palca lub pędzelka do tego słoika. Czyli on jest tak czysty jak ze sklepu, bo ja tu wkładam. Co jeszcze? Jak wiedzieć, czy pigment jest prawdziwy, czy nie? To jest niestety dla mnie, ja tylko wiem na pewno, jak mam w ręku. Jak widzę na Allegro czy na eBay różne pigmenty, to widać czasami, że niektóre są nieprawdziwe. Każdy pigment i cień, i szminka, i wszystko, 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 wszystko z MAC, oprócz pędzelków. I może podkłady. No, wszystko ma kolor, ma nazwę. Czyli to jest Pink Opal. Tu mamy Golden Lemon. Mamy Cocoa. Wszystko ma nazwę. Melon. I ma taki naklejek na dole. Tu jest napisane Melon A56. To A56 to jest data, z kiedy to jest. Kiedy to było zrobione. Wykonane? Chyba tak się mówi, nie wiem. Tak, dobrze, że przykrywka była. Dobrze. Golden Lemon jest A15. Będę musiała czekać chyba długo, aż to się pokaże. A to znaczy, że to była pierwsza wersja tego. Bo czasami robią, jak na przykład jest coś limitowane, to jest druga wersja. To znaczy robią raz, to się sprzeda tak szybko, że zrobią to jeszcze raz, a to już będzie B. 1 to jest miesiąc, kiedy to było zrobione, czyli Czyli pierwszego jest styczeń, January, a 5 to jest rok, czyli 2005. Nie wiem, co będą robić, jak będzie 2010. Tego już nie wiem. Mój Pink Opal jest A25, czyli drugi miesiąc 2005, a Melon jest A56, czyli piątego, czyli maj 2006. Czyli to wygląda tak i każdy ma, wszystkie moje pigmenty są ze sklepu i mają troszeczkę inaczej napisane to. Na przykład Melon ma jakby nie wydrukowane, tylko bardziej głęboko jest numer. Troszeczkę widać. Golden Lemon są większe litery, a Pink Opal jest i najmniejsze i ma wydrukowane litery. Ale każdy jest prawdziwy, czyli mogą być takie zmiany. Czyli nie mają numerów, po prostu nie ma pigment numer 10. Bo musiałby być na przykład A10 i to by było z 2000, czyli to już prawie 10 lat ma. Co jeszcze? Jak widzę na Allegro pigmenty, to będą nieprawdziwe podróbki. To najczęściej jest ich na przykład 24. Jest całe i wygląda tak. Czyli 24 takich słoików stoi razem, ale nie widać, tylko widać przykrywki. Kolory będą wyglądały blade i takie niejakie. Pigmenty z MAC są tak gęste, tak mocne. Na przykład to jest melon. No i widać, że ja mam odsypki wszystkich, ale dalej są pełne. Ja je trzymam do góry nogami, ale dalej są pełne. Czyli nałożyłam troszkę na palcu i pokażę wam teraz, jak gęsto to w końcu jest. I to jest tak jak na przykład takie złote metalowe coś, co można używać, nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, gold leaf. Ale taka mała ilość i mam już przez całą rękę, bo są tak gęste, tak pigmentowane. O, troszkę widać przez całą rękę. <clears throat> Teraz ja muszę to zmazać. Czyli na pewno widać, że to są bardziej takie Takie pudrowate, jakieś tanie pudry. Może i będą dobre, ale nie będą MAC, czyli nie powinno się oczekiwać takiej konsystencji jak z MAC, jak są podróbki. Też nie wiadomo, jak i gdzie i na kogo były testowane podróbki. MAC nie testuje na zwierzęta. I ja wiem, że skład będzie prawdziwy, wszystko będzie dobre, będzie testowane jakoś ludzko, a nie będzie na zwierzęta, nie będą tam jakieś chemiczne rzeczy, bo to wszystko prosto z MAC i musi być dobre, musi być prawdziwe. Nie mówię, żeby nie kupować na Allegro, bo <clears throat> na pewno ludzie sprzedają prawdziwe, ale warto uważać na to. Też Wam powiem, że większość pigmentów z MAC to są takie perłowe, tak jak Melon był i Pink Opal, ale też są matowe. Momento, znajdę jakieś matowe. Tak jak mówię, większość to jest pierwszy moja szuflada pigmentów. I też są glitters, brokat. O. No, szukam, no większość to jest takie perłowe. Są perłowe i są bardziej frosty, czyli już zupełnie błyszczące. Ale tu mamy bardziej matowy i to jest kolor Fairy Light. Tak wygląda. To jest bardzo matowe, ale ma drobniutki brokat. No, mam nadzieję, że filmik komuś się przyda. Jak ktoś ma jakieś jeszcze pytania, to bardzo proszę pytać i postaram odpowiadać na wszystko. Zapraszam do subskrypcji. Na razie.